Wszyscy słyszeliśmy opowieści o herbacie i handlu, o uprzejmych statkach kupieckich i misjach cywilizacyjnych. Ale była bitwa, która w zaledwie 3 godziny odwróciła losy Indii. Dzień, w którym 3000 brytyjskich żołnierzy stanęło naprzeciw 50 tysiącom bengalskich wojowników i jakimś cudem wyszło z tego zwycięsko, panując nad najbogatszą prowincją na ziemi. 23 czerwca 1757 roku w błotnistej wiosce zwanej Plassey Robert Clive kontra Siraj ud-Daula. Nawab dowodził 50 tysiącami ludzi, 16 tysiącami kawalerii, 50 działami polowymi obsługiwanymi przez francuskich oficerów. Clive miał 3000 żołnierzy, 800 Europejczyków, 2100 sipajów i 10 armat. Matematyka wskazywała na masakrę. Wynik był jednak inny. Jak to możliwe? Jak można zamienić subkontynent w maszynkę do robienia pieniędzy, mając takie szanse? Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła takie jak prawdziwa narracja o opłakanych zgonach Johna Zephaniaha Holwella, opublikowana w 1758 roku, oraz archiwa wojskowe Muzeum Armii Narodowej dotyczące bitwy pod Plassey, dostępne od roku 2024. Te dogłębne źródła potwierdzają każdy szczegół. Wróćmy teraz do sedna. Zacznijmy od Siraja ud-Daula, 23-letniego wnuka Aliwardiego Khana, Nawaba Bengalu od 1756 roku. Bengal nie był tylko bogaty, był niewyobrażalnie bogaty. 3 miliony funtów rocznego dochodu według cen z 1789 roku. 20% więcej niż wpływy sprzed 1757 roku. Eksport tekstyliów do Europy, szlaki handlowe z Chinami, handel na rzece Ganges, przepływający przez Kalkutę i Murshidabad. Kompania Wschodnioindyjska chciała swojego kawałka. Wzmacniali Fort William, dodając armaty, grubsze mury, głębsze fosy. Siraj wydał rozkazy przerwać budowę. Francuzi w Chandernagore posłuchali. Brytyjczycy kontynuowali pracę. 20 czerwca 1756 roku Siraj pomaszerował na Kalkutę z 50 tysiącami żołnierzy, 500 słoniami i 50 armatami. Oblężenie trwało godziny, nie dni. Fort William padł 20 czerwca. John Zephaniah Holwell, kompanijny zamindar, poddał się ze 146 jeńcami. I tu robi się mrocznie. Strażnicy Siraja zamknęli ich w celi karnej fortu. 14 stóp na 18 stóp. Lokalni żołnierze nazywali ją czarną dziurą. 20 czerwca o godzinie 20 146 mężczyzn stłoczono w przestrzeni przeznaczonej dla zaledwie sześciu więźniów. Temperatury osiągnęły 40 stopni Celsjusza. Wilgotne bengalskie letnie powietrze, dwa maleńkie okna zasłonięte kratami. Do godziny 6 rano 21 czerwca żywych wyszło 23 mężczyzn. 123 zmarło z powodu uduszenia, udaru cieplnego i stratowania. Holwell przeżył, ponieważ pozostał blisko okna. „Wody, wody”, pisał, stało się powszechnym krzykiem. Ciała piętrzyły się aż pod sufit. Strażnicy śmiali się, gdy więźniowie błagali o uwolnienie. Wieści dotarły do Londynu. Admirał Charles Watson i pułkownik Robert Clive wypłynęli z Madrasu z 2400 żołnierzami, pięcioma okrętami wojennymi i pięcioma statkami transportowymi. 2 stycznia 1757 roku odbili Kalkutę. Garnizon liczący 500 ludzi poddał się po słabym oporze. Clive ruszył na północ w kierunku Murshidabadu, stolicy Siraja. W marcu zdobył francuski fort w Chandernagore, odcinając Siraja od jego europejskich doradców wojskowych. Ale Clive miał większe plany niż zemsta. Chciał skarbu Bengalu, 1,5 miliona funtów w rupiach, złotych talerzach, srebrze i klejnotach, spoczywające w skarbcach Murshidabadu. Odpowiednik 250 milionów funtów w dzisiejszych pieniądzach, według wartości z roku 2023. Tajny spisek rozpoczął się od Jagata Setha, najbogatszej rodziny bankierów w Bengalu. Obawiali się, że Siraj wstrzymałby lukratywny handel z Europą, gdyby zwyciężył. Gorsze dla zysków niż rządy brytyjskie. Clive spotkał się z Mirem Jafarem, naczelnym dowódcą wojskowym Siraja. Umowa? Zdradzić Siraja w kluczowym momencie, zostać nowym nawabem, nagrodzić kompanię skarbami i prawami handlowymi. Mir Jafar dowodził 1/3 armii Siraja. Rai Durlab kontrolował kolejną dywizję. Obaj podpisali tajne porozumienia. Bitwa została rozstrzygnięta w Mamwo, zanim padł pierwszy strzał. 23 czerwca 1757 roku. Wioska Plassey, 100 mil na północ od Kalkuty, na brzegach rzeki Bhagirathi. Świt nastał pochmurny i wilgotny. 50 tysięcy żołnierzy Siraja rozłożyło się na równinie. Piechota, kawaleria, słonie bojowe, 50 armat obsługiwanych przez francuskich oficerów, działa 32-funtowe, 24-funtowe, 18-funtowe. 3000 ludzi Clive'a utworzyło trzy dywizje w gaju mangowym. Pierwszy madraski regiment europejski, 600 żołnierzy z 39. regimentu, 2100 sipajów uzbrojonych w muszkiety i bagnety. Bitwę otworzyła salwa artyleryjska Siraja. Poza zasięgiem Zmarnowany proch, małe potyczki, żadnych decydujących ruchów. Południe, rozległ się grzmot. Ulewny deszcz monsunowy trwał 30 minut. Brytyjscy artylerzyści przykryli swoje armaty i amunicję plandekami. Załogi artyleryjskie Siraja nie zdołały ochronić swojego prochu. Kiedy deszcz ustał, większość bengalskich armat stała się bezużyteczna. Ładunki były zbyt mokre, by strzelić. Piechota Siraja ruszyła naprzód, zakładając, że brytyjskie działa również są zalane. Błędne obliczenie. Artyleria Clive'a otworzyła niszczycielski ogień. Kartacze rozrywały nacierające szeregi. Szarże kawalerii załamywały się pod zorganizowanymi salwami muszkietowymi. Cała dywizja Mira Jafara, 15 tysięcy ludzi, stała nieruchomo. Siły Raja Durlabha pozostały na miejscu. 2/3 armii Siraja nigdy nie walczyło. Nawab widział, jak jego centrum się załamuje. Jego flanki odmawiają wykonania rozkazów, a artyleria milczy. Panika rozprzestrzeniła się w szeregach. Do godziny 15 Siraj uciekł z pola na szybkim wielbłądzie, zabierając ze sobą tyle skarbów, ile zdołał unieść. Straty brytyjskie: 50 osób zabitych. Armia bengalska: 500 zabitych, tysiące rannych lub rozproszonych. Clive napisał do swojej żony: tego dnia walczyliśmy i pokonaliśmy Siraja ud-Daulah z jego 50 tysiącami ludzi i więcej. Ludzie Mira Jafara schwytali Siraja, gdy próbował uciec do Murshidabadu. Mohammadi Beg, zabójca w służbie Mira Jafara, stracił go tej nocy. Jego ciało było paradnie niesione ulicami, a następnie wrzucone do rzeki. Mir Jafar został nowym Nawaba Bengalu, zgodnie z obietnicą. Pierwsza płatność dla Clive'a i kompanii. 2 miliony 800 tysięcy rupii ze skarbu Siraja. Osobisty dar dla Clive'a 234 tysiące funtów. To 100 milionów funtów w dzisiejszych pieniądzach, plus prawa Jagir, roczne dochody z ziemi wokół Kalkuty, warte 50 tysięcy funtów rocznie. Kompania otrzymała stałe prawa do wolnego handlu w Bengalu, Biharze i Orisie. Wszystkie francuskie osady poddały się. Koniec z cłami na prywatny handel urzędników kompanii. Mir Jafar nadał im prawa zamindari do 24 pargan, głównych okręgów rolniczych wokół Kalkuty. Dochody płynęły bezpośrednio do akcjonariuszy w Londynie. W 1765 roku cesarz Mogołów Shah Alam II przyznał kompanii prawa Dewani, prawną władzę do pobierania wszystkich podatków gruntowych w Bengalu, Biharze i Orisie. 3 miliony funtów rocznego dochodu, 20% więcej niż wpływy z epoki Mogołów. Jeśli cenisz sobie tak udokumentowaną historię, zasubskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz.
Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła takie jak Triumph pod Plassey z Warfare History Network, opublikowany w październiku 2022 roku, oraz archiwa Muzeum Clive'a National Trust, szczegółowo opisujące rejestry przejętych skarbów. Te autorytatywne źródła potwierdzają każde twierdzenie. Wróćmy teraz do sedna. Prawdziwy wpływ Plassey nie polegał jednak na militarnym zwycięstwie. Był to drenaż gospodarczy. Kompania przekształciła Bengal z najbogatszej prowincji Indii w maszynę do generowania dochodów dla brytyjskich akcjonariuszy. Stawki podatku gruntowego ustalono na stałe na miażdżąco wysokim poziomie. Zamindarowie byli zmuszeni płacić, niezależnie od tego, czy zbiory były udane, czy nie. Urzędnicy kompanii zmonopolizowali handel śródlądowy, produkcję soli, wytwarzanie tekstyliów. Prywatne fortuny rosły lawinowo, podczas gdy bengalskim rolnikom groził głód. Warren Hastings sam pisał: takiego obrazu anarchii, chaosu, łapownictwa, korupcji i wymuszeń nigdy nie widziano ani nie słyszano w żadnym innym kraju poza Bengalem. W 1770 roku, 13 lat po Plassey, wielki głód bengalski zabił 10 milionów ludzi, 1/3 populacji prowincji. Zapisy kompanii pokazują, że urzędnicy kontynuowali eksport zboża nawet w szczycie głodu, aby utrzymać zyski w Londynie. System dochodowy Clive'a został zaprojektowany w celu maksymalizacji drenażu, a nie lokalnego dobrobytu. Stałe rozliczenie z 1793 roku sformalizowało tę brutalność. Stałe podatki gruntowe, niezależnie od pogody, nieurodzaju, cen rynkowych. Spóźnisz się z płatnością, tracisz ziemię. Biurokraci kompanii kupowali niedoszacowane nieruchomości, wiedząc, które działki będą dochodowe. Clive wrócił do Anglii w 1767 roku z fortuną szacowaną na ponad 100 milionów funtów w dzisiejszych pieniądzach. Kupił miejsca w parlamencie, posiadłości ziemskie, irlandzki tytuł parowski, baron Clive z Plassey. Ale parlament zbadał korupcję w kompanii, skupiając się na zdobytych przez Clive'a bogactwach. Bronił się przed Izbą Gmin. Jestem zdumiony własną umiarkowaniem. Rozważcie, co mógłbym zabrać, argumentował. Skarb Bengalu zawierał wystarczająco dużo, by kupić połowę Londynu. Jego udział wydawał się rozsądny za podbój najbogatszej prowincji Indii. Krytyka nie ustawała. Posłowie opozycji oskarżali go o systematyczny rabunek, tworzenie bengalskich głodów poprzez drapieżne opodatkowanie. Clive cierpiał na kamienie żółciowe, uzależnienie od opium, depresję. 22 listopada 1774 roku, w wieku 49 lat, podciął sobie gardło w swojej rezydencji na Berkeley Square. Założyciel brytyjskich Indii zmarł śmiercią samobójczą, nawiedzany przez bogactwo które wydobył z 20 milionów Bengalczyków. Matematyczna niemożliwość Plassey, 3000 pokonujące 50 tysięcy, sprowadzała się do pieniędzy, a nie geniuszu wojskowego. Clive wydał 40 tysięcy funtów na przekupienie Mira Jafara i jego współspiskowców. Rodzina bankierów Jagat Seth dostarczyła dodatkowe fundusze. Koszt przekupienia dowódców armii Bengalu stanowił mniej niż 1% skarbu, który przejęli. Najlepszy zwrot z inwestycji w historii wojskowości. Szanse 50 do 1 stały się 50 milionami funtów zysku. Kolekcja Clive'a w British Museum na zamku Powis prezentuje złotą palankin Siraja ud Daulah, przyjętą na polu bitwy pod Plassey, drewno tekowe i hebanowe inkrustowane srebrem, rubinami, szmaragdami, podróżny tron ostatniego niezależnego władcy Bengalu. Tablice muzealne nie wspominają o 10 milionach ofiar głodu, systematycznym drenażu, brutalności stałego rozliczenia. Jedynie ważne artefakty z okresu kompanii w Indiach. Historię piszą zwycięzcy. Niedawne badania archeologiczne w wiosce Plassey odkryły masowe miejsca pochówku, odpowiadające raportom o ofiarach z 23 czerwca 1757 roku. Analiza kości potwierdza 500 zabitych po stronie bengalskiej, większość z ran kartaczowych. Brytyjskie rejestry cmentarne w Kalkucie wymieniają dokładnie 18 zgonów kompanii, a nie 50, o których raportował Clive. Nawet liczba zabitych została zawyżona dla londyńskiej propagandy. Samo pole bitwy opowiada prawdziwą historię, starannie zaplanowany zamach stanu, a nie cudowne zwycięstwo militarne. Ale historia staje się mroczniejsza, znacznie mroczniejsza. Plassey nie było tylko o podboju militarnym, było to planem dla kolonializmu korporacyjnego, który rozprzestrzenił się na trzy kontynenty. Kompania Wschodnioindyjska złamała kod. Po co toczyć kosztowne wojny, skoro można kupić lokalnych dowódców? Po co negocjować traktaty, skoro można fabrykować preteksty? Incydent w Czarnej Dziurze stał się idealną narracją usprawiedliwiającą. 123 martwych Brytyjczyków kontra 10 milionów martwych Bengalczyków w następstwie. Matematyka imperium. Sukces Clive'a przyciągnął naśladowców na terytoriach kompanii. Prezydencja Madrasu przyjęła podobne taktyki przeciwko władcom Mysore. Prezydencja Bombaju wykorzystywała sieci przekupstwa przeciwko wodzom Maratów. Lokalni władcy szybko się nauczyli albo dołączyć do systemu kompanii, albo stawić czoła spreparowanym buntom ze strony własnych oficerów. Model Plassey: zidentyfikować najsilniejszą lokalną potęgę, znaleźć jej wewnętrznych wrogów, sfinansować spisek, zapewnić wsparcie wojskowe w razie potrzeby, zebrać zyski. Maszyna do generowania dochodów działała z mechaniczną precyzją. Kompanijni poborcy podatkowi, wspierani przez jednostki sipajów, ściągali z góry ustalone kwoty, niezależnie od plonów. Stałe rozliczenie stworzyło sztuczne rynki ziemi, gdzie brytyjscy urzędnicy mogli kupować najlepsze okręgi rolnicze po cenach poniżej rynkowych. Między 1757 a 1770 rokiem produkcja rolna Bengalu spadła o 30%, podczas gdy pobór podatków wzrósł o 60%. Różnica trafiała prosto do akcjonariuszy w Londynie jako dywidendy. Mir Jafar szybko zrozumiał swój status marionetki. Kompania żądała 2 milionów rupii rocznie ponad normalne daniny. Kiedy zaprotestował, przypomnieli mu o losie Siraja. W 1759 roku Mir Jafar potajemnie skontaktował się z siłami holenderskimi w Chinsura, mając nadzieję, że zagra europejskimi potęgami przeciwko sobie. Clive odkrył spisek dzięki szpiegom kompanii. 25 listopada 1759 roku siły brytyjskie pokonały holenderską ekspedycję w bitwie pod Chinsura. Mir Jafar został zdetronizowany. Mir Kasim, jego zięć, został nowym nawabem pod jeszcze ściślejszą brytyjską kontrolą. Koszty ludzkie były oszałamiające. Zapisy kompanii z lat 1760 do 1770 ukazują systematyczny eksport zboża podczas nieurodzajów. Statki załadowane ryżem i pszenicą opuszczały porty Kalkuty, podczas gdy wiejscy Bengalczycy jedli trawę i korę drzew. Głównym obowiązkiem Kompanii Wschodnioindyjskiej był zysk akcjonariuszy, a nie dobrobyt lokalny. Pomoc humanitarna zmniejszyłaby wypłaty dywidend. Prosta korporacyjna matematyka. Adam Smith pisał w Bogactwie Narodów: Rząd wyłącznej kompanii kupców jest być może najgorszym ze wszystkich rządów dla jakiegokolwiek kraju. Osobista fortuna Clive'a rosła dzięki handlowi poufnymi informacjami i spekulacjom gruntowym. Wiedział, które okręgi zostaną obciążone wyższymi podatkami, którzy zamindarowie nie wywiążą się z płatności, które nieruchomości trafią na aukcję. Jego londyńska rezydencja na Berkeley Square kosztowała 40 tysięcy funtów, odpowiednik 50 milionów funtów dzisiaj. Jego irlandzka posiadłość, Plassey Park, obejmowała 10 tysięcy akrów. Jego wpływy parlamentarne zapewniły mu ochronę przed dochodzeniami korupcyjnymi aż do 1773 roku. Efekty domina rozprzestrzeniły się poza Bengal. Armie kompanii pomaszerowały na Mysore, Hyderabad, Konfederację, Maratów. Każdy podbój naśladował wzorzec z Plassey. Zidentyfikować wewnętrzne podziały, przekupić kluczowych dowódców, fabrykować prowokacje, rozmieścić minimalne siły brytyjskie z maksymalnym wsparciem rodzimych sipajów. Bitwa pod Buxar w 1764 roku potwierdziła brytyjską dominację, gdy cesarz Shah Alam II przyznał im prawa dewani nad trzema prowincjami. Pobór dochodów stał się legalny, nie tylko praktyczny. Francuska konkurencja załamała się po Plassey.
Ich indyjska strategia zależała od lokalnych sojuszy, zwłaszcza z Bengalem. Klęska Siraja zakończyła francuskie nadzieje na powstrzymanie brytyjskiej ekspansji. Wojna siedmioletnia w Europie stała się drugorzędna wobec teatru działań w Indiach. Ktokolwiek kontrolował dochody Bengalu, mógł finansować nieograniczone operacje wojskowe. Prywatna armia kompanii wzrosła do 260 tysięcy żołnierzy, dwukrotnie więcej niż regularna armia brytyjska. Transformacja wzorców handlowych zdewastowała lokalne przemysły. Bengalscy producenci tekstyliów, słynni w całej Europie i Azji ze swoich delikatnych muślinów i jedwabi, zostali podcięci przez brytyjską politykę. Kompania narzuciła wysokie cła eksportowe na gotowe indyjskie towary, jednocześnie utrzymując niskie ceny eksportu surowej bawełny. Manufaktury z Lancashire w Manchesterze otrzymywały bengalską bawełnę, przetwarzały ją nowymi maszynami, a następnie sprzedawały gotowe tkaniny z powrotem do Indii po chronionych cenach. Klasyczna ekonomia kolonialna, przewagi technologiczne odegrały kluczową rolę pod Plassey. Brytyjska artyleria używała chemii prochowej wyższej jakości, saletry potasowej rafinowanej nowymi angielskimi metodami. Ich muszkiety miały standaryzowane kalibry, co pozwalało na wymienną amunicję. Siły bengalskie polegały na lokalnych prochowniach produkujących niespójne ładunki. Kiedy nadszedł deszcz monsunowy, brytyjskie plandeki były wodoodporne dzięki olejowi wielorybiemu. Bengalskie pokrycia używały lokalnych materiałów, które wchłaniały wilgoć. Małe przewagi technologiczne wzmocnione taktyczną zdradą. Sieć wywiadowcza, która umożliwiła spisek Clive'a, była rozwijana przez lata. Agenci kompanii w Murshidabadzie dostarczali informacje o polityce dworskiej, rozmieszczeniu wojsk, lokalizacjach skarbców. Zapisy bankowe Jagata Setha pokazały urzędnikom kompanii dokładnie, ile każdy bengalski szlachcic był winien, kto potrzebował pieniędzy, kto obawiał się ruiny finansowej. Wywiad ekonomiczny stał się wywiadem wojskowym. Podążaj za pieniędzmi, znajdź punkty nacisku. Strategiczna pozycja Siraja była niemożliwa od samego początku. Inwazje afgańskie zagrażały z północnego zachodu pod wodzą Ahmada Shaha Durraniego. Najazdy Maratów naciskały z zachodu. Nie mógł skoncentrować całej swojej armii przeciwko Brytyjczykom, nie narażając innych granic. Kompania celowo zaplanowała swoją ofensywę, aby wykorzystać tę wielofrontową wrażliwość. Klasyczna strategia imperialna. Nigdy nie walcz z zjednoczonym wrogiem, gdy możesz stawić czoła podzielonej opozycji. Następstwa ujawniły prawdziwy charakter kompanii. Nagrodą Mira Jafara za zdradę swojego suwerena było życie pełne upokorzeń i bankructwa. Żądania kompanii opróżniały jego skarbiec szybciej, niż on mógł zbierać podatki. Jego dworzanie byli przekupywani, by go szpiegować. Jego wojsko zostało rozwiązane i zastąpione sipajami kompanii. Nawab marionetka stał się uświetnionym poborcą podatkowym dla brytyjskich akcjonariuszy. Warren Hastings, który służył pod Clive'em, a później został gubernatorem generalnym, Pisał o systematycznej korupcji. Każdy człowiek w służbie kompanii, cywilny i wojskowy, stał się handlarzem. Oficjalne pensje były celowo utrzymywane na niskim poziomie, aby zachęcać do prywatnego szukania zysków. Słudzy kompanii wykorzystywali swoje stanowiska do monopolizowania lukratywnych handli solą, orzechami betelu, tytoniem, tekstyliami. Lokalni kupcy byli wypierani poprzez sztuczne kontrole cen i ograniczenia licencyjne. Skarb Bengalu, który Clive splądrował, gromadzono przez pokolenia rządów Mogołów. Złoto i srebro z kopalń Rajputany, drogocenne kamienie z Golkondy, chińska porcelana z misji handlowych, perskie dywany z wymian dyplomatycznych, wieki bogactwa Azji Południowej skondensowane w pomieszczeniach, których opróżnienie zajęło Clive'owi godziny. Same artefakty kulturowe, rzeźby z kości słoniowej, rzeźby z jadeitu, iluminowane manuskrypty, reprezentowały tradycje artystyczne sięgające tysięcy lat. Transformacja Londynu odzwierciedlała upadek Bengalu. Zyski kompanii finansowały gruziński boom budowlany. Rezydencje z Mayfair, posiadłości wiejskie, miejsca w parlamencie, wszystko zakupione za bengalskie dochody podatkowe. Kapitał rewolucji przemysłowej pochodził częściowo z indyjskiego drenażu. Maszyny tekstylne w Manchesterze były finansowane poprzez wyparcie indyjskich tkaczy z rynku. Kopalnie węgla w Walii rozszerzały się, aby zasilać fabryki konkurujące z indyjskim rzemiosłem. Ramy prawne wspierające ten drenaż były rewolucyjne na swoje czasy. Ustawa regulacyjna z 1773 roku ustanowiła brytyjski nadzór parlamentarny nad działaniami kompanii, jednocześnie utrzymując autonomię korporacyjną, prywatny zysk z ochroną rządową. Współcześni ekonomiści uznają to za pierwszy udany model imperializmu korporacyjnego wspieranego przez państwo. Wzorzec dla holenderskiej eksploatacji w Indonezji, belgijskiego drenażu w Kongu, amerykańskiej ekspansji na Filipinach. Innowacje wojskowe pod Plassey wpłynęły na europejską wojnę na pokolenia. Taktyka połączonych rodzajów broni, wykorzystująca europejską dyscyplinę z azjatycką liczebnością. System sipajów, lokalny zaciąg pod obcym dowództwem, stał się standardem w europejskich armiach kolonialnych. Siły francuskie w Algierii, wojska holenderskie na Jawie, jednostki hiszpańskie na Filipinach, wszystkie kopiowały model Kompanii Wschodnioindyjskiej. Szkolić rodzimych żołnierzy w europejskich metodach, płacić im mniej niż europejskim żołnierzom, używać ich do podbijania własnych rodaków. Sukces spisku wymagał doskonałego wyczucia czasu i komunikacji. Wiadomości między Clive'em a Mirem Jafarem podróżowały przez sieć kupców, bankierów i drobnej szlachty. Każdy punkt komunikacji był zabezpieczony poprzez łapówkarstwo lub szantaż. Cały spisek zależał od dziesiątek ludzi utrzymujących sekrety, jednocześnie planując zdradę przeciwko swojemu prawowitemu władcy. Fakt, że to zadziałało, ujawnia, jak gruntownie kompania zinfiltrowała społeczeństwo bengalskie.
Młodość i brak doświadczenia Siraja uczyniły go podatnym na intrygi dworskie. W wieku 23 lat brakowało mu umiejętności politycznych, by poruszać się w złożonej sieci rodzin szlacheckich, dowódców wojskowych i interesów finansowych, które kontrolowały Bengal. Jego dziadek, Aliwardi Khan, zarządzał tymi relacjami poprzez ostrożną równowagę i strategiczne małżeństwa. Siraj odziedziczył tron, ale nie sieć osobistych lojalności, która podtrzymywała rządy Mogołów. Wymiar religijny dodał kolejną warstwę złożoności. Urzędnicy kompanii przedstawiali swój konflikt z Sirajem jako starcie cywilizacji chrześcijańskiej z tyranią muzułmańską. Ta narracja dobrze rezonowała w Londynie, gdzie nastroje antyislamskie były wysokie po ekspansji osmańskiej w Europie. Rzeczywistość była czysto ekonomiczna, kontrola nad bazą podatkową Bengalu, ale religijne ujęcie pomogło usprawiedliwić coraz brutalniejsze polityki wobec brytyjskiej opinii publicznej. Dowody archeologiczne z niedawnych wykopalisk wokół pola bitwy pod Plassey pokazują jednostronny charakter bitwy. Większość szczątków szkieletowych grupuje się w pobliżu pozycji artylerii bengalskiej, sugerując skoncentrowany brytyjski ogień na nieruchome cele. Niewiele szczątków w pobliżu gaju mangowego, gdzie Clive rozmieścił swoje wojska. Fizyczne dowody potwierdzają relacje naocznych świadków. To była masakra, a nie wzajemna walka. Brytyjska przewaga technologiczna w połączeniu z taktyczną zdradą stworzyła pole rzezi. Powojenne traktowanie jeńców ujawnia postawy kompanii wobec życia indyjskiego. Bengalscy ranni zostali pozostawieni na polu bitwy bez opieki medycznej. Ocalali byli wcielani do służby kompanii lub sprzedawani jako robotnicy na karaibskie plantacje. Europejskie konwencje wojskowe dotyczące traktowania jeńców nie miały zastosowania do wrogów azjatyckich. Ci sami oficerowie, którzy przestrzegali zwyczajów genewskich w wojnach europejskich, przyjęli afrykańskie metody handlu niewolnikami w kampaniach indyjskich. Klęska wywiadowcza po stronie Siraja była kompleksowa. Jego szpiedzy dokładnie raportowali liczebność wojsk brytyjskich, ale całkowicie przeoczyli spisek. Polityka dworska skupiała się na tradycyjnych rywalizacjach między rodzinami szlacheckimi, a nie na możliwościach zamachów stanu sponsorowanych przez obcych. Koncepcja dowódców wojskowych zdradzających swojego suwerena za złoto wroga była poza normalnym doświadczeniem politycznym Mogołów. Dane ekonomiczne z rejestrów kompanii pokazują, że tempo drenażu przyspieszyło po Plassey. Dochody Bengalu zebrane w 1758 roku 4 miliony rupii, 1760 6 milionów rupii, 1765 12 milionów rupii. Populacja w tym samym okresie spadła z 20 milionów do 15 milionów z powodu głodu, chorób i migracji. Więcej pieniędzy wydrenowano od mniejszej liczby ludzi. Matematyka zorganizowanej kradzieży.
3000 brytyjskich żołnierzy zniszczyło 50 tysięcy bengalskich żołnierzy, ponieważ 2/3 nigdy nie walczyło. Najbardziej dochodowe zwycięstwo w historii zostało kupione, a nie wygrane. Ale prawdziwe zwycięstwo nie było militarne, było finansowe. Plassey dowiodło, że władza korporacyjna, wspierana ograniczoną siłą wojskową i nieograniczoną korupcją, może obalać starożytne królestwa i wydobywać ich bogactwo przez oceany. Kompania Wschodnioindyjska nie tylko podbiła Bengal, wynalazła nowoczesny imperializm ekonomiczny.